Po tej dacie było kilka ostrzeżeń. Kolejne ostrzeżenie zostało nam dane 18 lutego 1993 roku. Widzicie, nadchodzą dni, w których przygotowuję się do przybycia przez grom i ogień, lecz, ku mojemu wielkiemu smutkowi, znajdę wielu z was nieświadomych i w głębokim śnie. Wysyłam do ciebie, stworzenie, posłańca za posłańcem, aby przeszył twą głuchotę, lecz jestem już zmęczony twoim oporem i apatią. Jestem zmęczony bardziej niż kiedykolwiek twoim chłodem. Jestem zmęczony twoją zarozumiałością i nieugiętością, kiedy chodzi o zgromadzenie się dla jedności. Napełniliście kielich osłupienia, a teraz powodujecie, że się wylewa. Zatruci waszym własnym głosem sprzeciwiliście się memu głosowi, lecz nie pozostanie tak na zawsze. Wkrótce upadniecie, bo przeciwstawiliście się mojemu głosowi z powodu zwodniczych niedorzeczności waszych głosów. Oczywiście, mój Kościół jest w ruinie z powodu waszego podzielenia się. Ziemia zostanie wstrząśnięta i jak spadająca gwiazda zadrży w posadach, usuwając ze swych miejsc góry i wyspy. Całe narody zostaną unicestwione. Niebo zniknie jak zwój pergaminu, jak widziałaś to w swojej wizji, córko. Wielka agonia nadejdzie na wszystkich mieszkańców, a biada niewierzącym. Posłuchaj mnie, jeśli ludzie mówią ci dziś, ach, żyjący będzie miał litość nad nami. Twoje proroctwa nie pochodzą od Boga, lecz z twego własnego umysłu. Powiedz im, choć mówi się o was, że żyjecie, jesteście umarli, wasze niedowiarstwo potępia was. Ponieważ odrzuciliście wiarę w mój czas miłosierdzia i zabroniliście moim rzecznikom rozpowszechniania mojego głosu, który miał ostrzec i ocalić moje stworzenia. Orędzie z 18 lutego 1993, zeszyt 64, według naukowców, kiedy nastąpiło trzęsienie ziemi pod dnem morza, cała ziemia zatrzęsła się, zatrzymała się na ułamek sekundy i wypadła ze swej normalnej osi. Wyspa Sumatra, jak również inne wyspy przemieściły się o kilka metrów względem ich pierwotnego położenia. O jednej z nich sądzono, że całkiem zniknęła, ale została odnaleziona w innym miejscu. Później, 7 lutego 2002 roku, ponownie przyszło od Boga ostatnie ostrzeżenie, poniżej jego fragment: moje królewskie panowanie jest u samych waszych drzwi, lecz czy wy jesteście gotowi na przyjęcie mnie? Ze szczodrością i królewską rozrzutnością przygotowałem ucztę z duchowego pokarmu, aby ożywić waszego ducha. Kiedy tam byłem, czekając na was, aby was nakarmić moją ręką, aby was ocalić od śmierci, odmówiliście zbliżenia się.
Z powodu waszej pogardy wobec prawdziwej metanoi, nawrócenia, i z powodu tego, że z wrogością odnieśliście się do moich ostrzeżeń, poprzednie sceny jęków, jakie się rozegrały 11 września 2001 roku, są niczym w porównaniu z bolesnymi porankami, jakie macie przed sobą, z bolesnymi porankami, które przyciągniecie własną ręką. Kropka, nawias wasze zbrodnie po nawiasie zagrażają nie tylko Ziemi, lecz również stabilności całego kosmosu. Kropka, dziś, z wysoka, z żalem patrzę, ile jeszcze waszych planów zwróci się przeciwko wam. Świat spożywa już owoce swego biegu, prowokującego przyrodę do konwulsyjnego buntu, który ściąga na was klęski naturalne, i sam siebie dusi z powodu waszych knowań. Orędzie z 7 lutego 2002, zeszyt 105. Nasz Pan ostrzega nas, że, z powodu odstępstwa, narażamy kosmos, nie tylko Ziemię, lecz cały kosmos, prowokując naturę do buntu przeciwko nam. Ale to nie wszystko. Nasz Pan ostrzega nas o jeszcze gorszych wydarzeniach, które mają przyjść, jeśli nie zmienimy naszych serc i nie powrócimy do Boga. Pan mówi, widzisz, córko, wkrótce objawię tak samo moją sprawiedliwość. Mój plan ma określony czas. Również czas moich miłosiernych wezwań jest ograniczony. Kiedy skończy się czas miłosierdzia, ukażę wszystkim, dobrym i złym, że moja surowość jest równie wielka jak moje miłosierdzie, że mój gniew jest tak samo mocny jak łaskawość. Wszystkie rzeczy, przepowiedziane przeze mnie, szybko się teraz wydarzą. Nic nie może być z nich odjęte. Orędzie z 19 lutego 1993, zeszyt 64, 7 stycznia 2008 roku nasza Pani obudziła mnie około 3:10 nad ranem i dała mi do zrozumienia, że w tym czasie Chrystus był atakowany. Przesłanie naszej Pani było takie, że jesteśmy bardzo blisko wydarzeń, o których zostały zapowiedziane, że ludzkość musi stawić im czoła i że są one u naszych drzwi, wydarzeń, które są sprowadzane przez podłość świata, egoizm, brak miłości, wydarzeń, które są wynikiem odrzucenia przez świat Bożego Słowa, ich złośliwości, obłudy i bezbożności. Nasza Pani powiedziała, że ziemia jest w niebezpieczeństwie i będzie cierpiała pośród ognia. Boży gniew nie może być już dłużej powstrzymywany i spadnie na nich, ponieważ człowiek odmawia zerwania z grzechem. Że Boże miłosierdzie przez wszystkie te lata przyciągało tak wielu, jak to tylko możliwe do Niego, wyciągając swe ramię, by ich zbawić, lecz tylko nieliczni zrozumieli i posłuchali. Że Jego czas miłosierdzia nie będzie trwał dłużej i nadchodzi czas, w którym każdy zostanie wypróbowany i ziemia zwymiotuje ze swego wnętrza rzeki ognia i ludzie tego świata zrozumieją swą bezwartościowość i bezradność w obliczu nieposiadania Boga w swych sercach. Bóg jest wierny i prawdziwy nawias 1 po nawiasie w swoim słowie.
Nadszedł czas, w którym dom Boga zostanie wypróbowany i ci, którzy odrzucili Jego miłosierdzie, zakosztują Bożego ognia. Tu zapytałam o ludzi Kościoła, którzy prześladują nas i pozostają ślepi na Jego dzieła miłosierdzia. Nasza Pani powiedziała, że oni także doświadczą tego, na co zasłużyli. Nasza Pani w dalszym ciągu mówiła o ofierze. Prosiła mnie, abym przypomniała każdemu, że Bóg, nasz Stwórca, prosi nas, abyśmy o większe zaangażowanie dla Niego oraz że nie wystarczy być nawróconym, jeśli brakuje ofiary i regularnych modlitw, że jeśli ktoś mówi, że się nawrócił i że znalazł Boga przez prawdziwe życie w Bogu, to powinien ponosić więcej ofiar jako akt ofiarowania. Są liczne sposoby na okazanie Bogu miłości i wspaniałomyślności, że nikt nie może powiedzieć my jesteśmy ludźmi prawdziwego życia w Bogu bez okazywania ofiarniczej miłości, że ci, którzy prawdziwie kochają Boga, są błogosławieni i nie powinni się lękać w tych dniach. Nasza Najświętsza Matka powiedziała, że ci, którzy trwają w obliczu trudności, są błogosławieni, że ona jest zadowolona ze wszystkich kapłanów, duchowieństwa, którzy dzielą się i promują te dzieła Boże, jak prawdziwe życie w Bogu i którzy są otwarci na ducha, i powinni pozostać ufni, ponieważ otrzymali specjalne łaski od Ducha Bożego i że dzięki Duchowi umocnili się w Panu i w odniesieniu do Jego planu zbawienia. Że Chrystus udziela im swojego pokoju. Wobec każdego, kto służy i kto składa siebie w ofierze, sąd, jaki ma nadejść przez ogień, nie będzie tak surowy, gdyż w swoim duchu rozraduje się on wezwaniem Boga, który go doprowadził do życia. Nasza Pani powiedziała, że wielu upadło, lecz wielu zostanie podniesionych. Wielu nie udało się utrzymać słowa Boga umocowanego w swym sercu i przekroczyło słowo, jakie zostało im dane nie tylko w orędziach prawdziwego życia w Bogu, ale także w Biblii. 28 listopada 2009 roku Pan wezwał mnie i przekazał mi modlitwę, którą miałam rozpowszechnić, prosząc nas, abyśmy się nią modlili i wypraszali Jego miłosierdzia. Oto, co powiedział nasz Pan: zwróć się do mnie, Vassulo, w ten sposób: czuły Ojcze, nie wylewaj Twojego gniewu na to pokolenie, aby nie zginęło zupełnie. Nie wylewaj na Twoje stado rozpaczy i cierpienia, albowiem wtedy wody wyschną i natura zwiędnie. Wszystko upadnie wobec Twojego gniewu, nie pozostawiając po sobie żadnego śladu. Żar Twojego tchnienia podpali ziemię, zamieniając ją w ugór. Ponad horyzontem ukaże się gwiazda. Noc zniszczy jej popiół spadać będzie jak śnieg zimą, pokrywając Twój lud niczym zjawy. Miej miłosierdzie dla nas, Boże, i nie osądzaj nas surowo.
Wspomnij na serca, które radują się w Tobie, a Ty, w nich. Wspomnij na Twoich wiernych i nie dopuść, by Twoja ręka spadła na nas z mocą. W Twoim miłosierdziu podźwignij nas raczej i umieść Twoje nakazy w każdym sercu. Amen. 14 kwietnia 2010 roku nastąpiła erupcja wulkanu Eyjafjallajökull, tworząc, jak wszyscy słyszeliśmy, chmurę popiołu.